Paryż na początku XX wieku był miejscem pełnym sprzeczności. Stolica artystów, naukowców i poetów, a jednocześnie miasto, w którym surowe normy moralne potrafiły złamać nawet najwybitniejsze umysły. Właśnie tu, w laboratorium wypełnionym zapachem chemikaliów i cichym brzęczeniem aparatury, rodziła się legenda Marii Skłodowskiej-Curie. Kobiety, która nie tylko odkryła pierwiastek o niezwykłych właściwościach, ale też swoją obecnością w świecie zdominowanym przez mężczyzn wywoływała konsternację i fascynację. Jednak poza zapisanymi w podręcznikach odkryciami, jej życie kryło historię, która wstrząsnęła opinią publiczną bardziej niż niejedna polityczna afera. Była wdową po tragicznie zmarłym Piotrze Curie, który zginął w wypadku ulicznym. Została sama z dwójką córek i niekończącymi się obowiązkami badawczymi. Dla wielu była wzorem niezłomności, symbolem kobiety, która w świecie nauki walczy o równouprawnienie nie słowem, ale czynem. A jednak to właśnie w tym czasie, gdy jej kariera sięgała szczytów, pojawił się mężczyzna, który miał odmienić jej prywatne życie. Paul Langevin, uczeń Einsteina, błyskotliwy fizyk, człowiek o ostrym umyśle i niestety żonaty. Ich znajomość przerodziła się w coś, co dla niektórych było jedynie przyjaźnią naukową, a dla innych zakazanym romansem. Spotykali się w ukryciu, wymieniali listy, których treść do dziś wzbudza emocje. Gdyby pozostały w cieniu, być może nikt nigdy nie usłyszałby o tym uczuciu. Ale los sprawił, że ich korespondencja trafiła w ręce prasy, a Paryż zadrżał od skandalu. Gazety pisały o zdradzie, o niemoralnym zachowaniu noblistki, o tym, że nauka nie chroni przed grzechem. W czasach, gdy kobieta mogła być albo opiekunką domowego ogniska, albo symbolem cnót, Maria została postawiona w sytuacji bez wyjścia. Z jednej strony jej odkrycia zmieniały świat, z drugiej nagłówki gazet odbierały jej godność. Czyż nie jest paradoksem, że geniusz, który podarował ludzkości promieniotwórczość, musiał bronić się przed oskarżeniami o romans? Przyjaciele starali się ją wspierać, ale fala hejtu, tak można by dziś to nazwać, była niepowstrzymana. Uliczne tłumy gromadziły się przed jej domem, krzycząc obelgi. Ktoś rzucił kamieniem w okno. Maria musiała zabrać córki i ukrywać się u znajomych, jakby była przestępczynią. Tymczasem środowisko naukowe podzieliło się na dwa obozy. Jedni bronili jej prawa do prywatnego życia, inni odwracali się z niesmakiem. Albert Einstein, który znał ją osobiście, pisał listy pełne wsparcia. Ale co z resztą? Ilu naukowców, którzy jeszcze wczoraj gratulowali jej odkryć, dziś odwracało wzrok, by nie zostać wciągniętym w moralny skandal. Nie wiadomo, jak wiele było w tej historii uczucia, a ile kalkulacji i niedomówień. Czy rzeczywiście między nimi płonęła miłość, czy może przyjaźń została bezlitośnie wypaczona przez plotkarzy i żądne sensacji gazety?
W tamtym czasie nawet najmniejszy cień wątpliwości urastał do rangi dowodu winy. A przecież Maria była kobietą wyjątkową, odważną, zdolną łamać schematy. Czy ktoś taki mógł pozwolić sobie na romans z żonatym mężczyzną, wiedząc, że stawką jest nie tylko jej reputacja, ale i przyszłość całej kariery? Skandal rozgrzewał wyobraźnię Francuzów. Dziennikarze publikowali fragmenty listów, sugerując, że noblistka nie tylko złamała serce żony Langevina, ale też wprowadziła do nauki chaos obyczajowy. Nikt już nie pisał o jej odkryciach, o pracy, która kosztowała ją zdrowie i spokój. W oczach tłumu geniusz ustąpił miejsca kobiecie, którą łatwo było nazwać kusicielką. I właśnie w tym momencie rodzi się pytanie, czy społeczeństwo naprawdę bardziej interesuje się miłością niż nauką? Kiedy skandal wybuchł z pełną siłą, Maria Skłodowska-Curie znajdowała się w najważniejszym momencie swojej kariery. Właśnie ogłoszono, że zostanie nagrodzona drugą Nagrodą Nobla, tym razem z chemii, za odkrycie polonu i radu. Była pierwszą osobą w historii, która otrzymała to wyróżnienie dwukrotnie. Jednak w atmosferze plotek i nagonki wielu próbowało przekonać ją, aby zrezygnowała z wyjazdu do Sztokholmu. Twierdzono, że obecność kobiety uwikłanej w romans na uroczystej gali byłaby kompromitacją dla całej społeczności naukowej. Czy można sobie wyobrazić większą ironię losu? Maria odmówiła ustąpienia. Z dumą i determinacją przyjęła zaproszenie i pojawiła się w Sztokholmie. Jej obecność była wyraźnym sygnałem. Nauka nie podlega prywatnym osądom, a odkrycia nie powinny być mierzone przez pryzmat życia osobistego. Jednak nawet to zwycięstwo miało gorzki smak. Wróciwszy do Paryża, musiała zmierzyć się z falą kolejnych oskarżeń i publicznej pogardy. Wiele osób nie interesowało to, co powiedziała w Sztokholmie, ale to, czy naprawdę spędzała noce w mieszkaniu Langevina. Paul Langevin znajdował się w nie mniej dramatycznej sytuacji. Jego żona, zdradzona i upokorzona, domagała się rozwodu, a jej rodzina rozpętywała medialną burzę. Publiczność pochłaniała te informacje z niezdrową ciekawością, jakby była to opera, a nie prawdziwe życie dwojga ludzi. Być może to właśnie wtedy Maria po raz pierwszy poczuła, że jej prywatność stała się towarem sprzedawanym na łamach gazet za kilka groszy. A przecież chciała tylko żyć i pracować w spokoju. Nie brakowało także głosów broniących Skłodowskiej. Albert Einstein pisał do niej, że nie warto zniżać się do poziomu tych, którzy kierują się zazdrością i nienawiścią. W jego oczach Maria była uosobieniem niezłomności, a jej wrogowie zaledwie cieniem. Również część francuskiej inteligencji uważała, że oskarżenia pod jej adresem to nic innego jak próba złamania kobiety, która przekroczyła granice wyznaczone przez patriarchalne społeczeństwo. Ale czy społeczeństwo tamtego czasu mogło znieść myśl, że kobieta nie tylko dorównuje mężczyznom w nauce, ale też pozwala sobie na życie według własnych zasad?
Romans z Paulem Langevinem, prawdziwy czy wyimaginowany, na zawsze stał się częścią legendy Skłodowskiej. Do dziś historycy spierają się, jak daleko posunęła się ta relacja. Czy była to namiętność, która wybuchła w cieniu probówek i notatek laboratoryjnych? A może jedynie przyjaźń, która w rękach plotkarzy zmieniła się w sensacyjną opowieść? Prawda ukrywa się między wierszami listów, które zachowały się do dziś, ale nawet one nie dają jednoznacznej odpowiedzi. Zawierają czułość, troskę, ale też naukowe rozważania. To mieszanka, która mogła oznaczać wszystko. Z czasem burza przycichła. Gazety znalazły nowe tematy, a społeczeństwo nowych winnych. Maria powróciła do pracy, kontynuując badania nad promieniotwórczością, mimo że jej zdrowie coraz bardziej szwankowało. Jednak cień skandalu towarzyszył jej aż do końca życia. Nigdy publicznie nie wypowiadała się o romansie, nigdy nie próbowała bronić swojej reputacji na łamach prasy. Być może wiedziała, że w walce z plotką nie ma zwycięzców. Pozostała jej nauka, jedyne miejsce, w którym mogła być wolna.